Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Disgaea siedem Vows of the Virtueless. I ostatnio, z tego co pamiętam, to skończyliśmy sobie na tym, że zaczynała się dziać jakaś wiksa, ponieważ zostaliśmy e, znalezieni w naszym e, sprytnym planie i tutaj o, widzę, że nam się trochę nawet grafika zmieni i jak runda sugeruje, będziemy mieli bitwę przeciwko rządcy od sprzedaży.
Where to, dude?
Zobaczymy. Trochę szybko. Czyżby był, było podzielone na dwie rundy, tak jak to już miało miejsce w jednym z poprzednich odcinków?
Hey, Ieyasu!
Ej, Ieyasu, jeszcze nie znalazłeś?
Did you find it yet? The guards are gonna be on our ass soon.
Strażnicy niedługo będą nam deptać po piętach.
I'm doing the best I can, okay? The warehouse over there should be next.
Robię co mogę, ok? Następny magazyn... Nie, ten magazyn kawałek dalej powinien być następny.
Hide! Someone's coming this way!
Dobra, ukryjmy się, ktoś idzie w tym kierunku.
<sighs> Oh, this stuff is heavy. <laughs> I'm so hungry.
O, to jest strasznie ciężkie, ja jestem taki głodny.
That warrior over there is exhausted.
Ten wojownik tam jest wyczerpany.
I suppose many of them are being forced to work this hard.
Wygląda mi to na to, że wielu z nich jest zmuszonych do ciężkiej pracy.
Oh, I know!
O, już wiem.
Brave warriors! I have a request. We shall release you from your grueling labor.
Odważni wojownicy, mam dla was propozycję.
In return, please help us.
Uwolnimy was od waszej ciężkiej pracy, a w zamian proszę pomóżcie nam.
Huh? Pirilika, what are you doing?
Pirilika, co ty wyprawiasz? No, dobre pytanie.
I promise that we will liberate you. Please help us look for the demonic staff in this warehouse.
Obiecuję, że was wyzwolimy. Proszę, pomóżcie nam znaleźć demoniczną laskę w tym magazynie.
Who volunteers?
Kto się zgłasza?
Leave us alone.
Zostaw nas.
Why don't any of you care? I genuinely want to help you all.
Dlaczego żaden z was, dlaczego żadnemu z was nie zależy? Szczerze chcę wam pomóc.
Wait a minute, Pirilika! If you keep yelling...
Poczekaj, Pirilika, jeśli będziesz dalej krzyczeć,
I hear the voices of little thieves coming from this room.
słyszę głosy małych złodziei, które dochodzą z tego pokoju.
Oh no, he's here.
O nie, on tu jest.
Wow, wow, wow! Look who finally showed up.
No ho, ho, zobaczmy, kto w końcu się pojawił.
So, you're the big boss man, huh?
A więc ty jesteś tutaj szefem, tak?
<laughs> Indeed I am.
Tak, w samej rzeczy.
I am the resale magistrate, ruler of resale world.
Jestem rządcą od sprzedaży.
They call me Tenbuyer.
Władcą świata od sprzedaży, a nazywają mnie Tenbuyer.
So you're the one in charge of those evil resellers!
A więc ty jesteś e, szefem tych wszystkich złych odsprzedaży.
I won't let you get away with this!
Nie pozwolę ci ujść z tym... Nie pozwolę, żeby uszło ci to na sucho. Hi, hi, hi.
<laughs> We gotta beat him bloody for all the otakus out there.
Musimy go pokonać i sprać go na kwaśne jabłko dla wszystkich kolekcjonerów, którzy gdzieś tam są.
Those are some very rude accusations.
To są bardzo niegrzeczne oskarżenia.
<laughs> I'm just catering to the demands of the market. It's almost philanthropy, in fact.
Ja tylko dostosowuję się do potrzeb rynku. To praktycznie filantropia.
Just whose needs are you catering to? You abducted pretties and created a need through labor shortages!
Do czyich potrzeb ty się dostosowujesz? Porywasz prynie, prinich i tworzysz zapotrzebowanie na nich poprzez e, to, że nie ma na tyle siły roboczej.
You're scum!
Jesteś draniem, mędą.
Created a need? <laughs>
Tworzenie potrzeby, aż żołądek mnie boli od śmiechu.
Oh, my stomach hurts from laughter. You commoners know nothing.
Wy plebejusze nie wiecie nic.
Warriors! A special bonus for anyone who kills these wretched thieves.
Wojownicy, specjalny bonus dla każdego, kto zabije tych yy, wrednych złodziei.
Go on, take them all out at once.
Bierzcie ich wszystkich naraz.
<laughs> So if reselling's philanthropy, then taking you out would be bad, right? <laughs> That's music to my empathy allergic ears!
Tutaj mam delikatny problem, ale generalnie rozumiem to tak, że jeżeli jego filantropiczna odsprzedaż jest dobra, więc pozbycie się go byłoby złe, tak? A to jest muzyka dla e, uszu Fujiego, który jest, który ma uczulenie na empatię.
I'll do my worst and cut you down!
Zrobię co tylko najgorszego potrafię i cię pochlastam. Prosta filozofia życiowa. Trochę zazdroszczę. Defeat Tenbuyer, okej. Czyli jeżeli udałoby nam się tam... O, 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 o. Nie wiem, czy jak tu nawet zmontuję taką wieżę na dziesięć osób, to będziemy w stanie się tam w ciągu jednej kolejki wbić. Ale spróbujmy. Będzie to ciekawe doświadczenie. Dobra.
Show me what you've got!
Na pierwszy ogień muszę też uważać, bo żeby brać tutaj ludzi z odpowiednim zasięgiem.
I'm going!
Tak.
I got this.
Tak.
I'm ready to brawl.
No, nieźle to wygląda.
Uh...
O proszę, Magnum. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I got this.
O proszę, dziewięć. I wystarczy, bo dziesiąty, dziesiątego bierzemy na klatę.
Let's go, let's go, let's go!
Sifor ma pięć zasięgu i ktoś jeszcze?
My turn!
Nasz nowy nabytek z poprzedniego odcinka. I zostało mi tylko wziąć Gia. O, niesamowicie to wygląda, będzie wyglądać.
Lightweight!
Nie wiem, czy w ogóle można taką wielką wieżę zmontować.
Loading! Lightweight! Ha!
Hi!
No, dasz radę?
Yep.
Dało radę. Miotaj całą tą bandą.
There!
No, może być nawet e, tak, że trochę przesadziłem w swoim pesymizmie.
And away!
Nawet zdecydowanie.
There!
Fire!
Ale przynajmniej dostarczyliśmy Gię dokładnie w punkt tam, gdzie ją potrzebowaliśmy. Jedziemy.
Can't even.
Easy.
We've defeated the resale magistrate, everyone!
Udało nam się pokonać rządcę od sprzedaży.
You don't have to obey those evil resellers any longer!
Więcej nie musicie się podporządkowywać temu złemu od sprzedawcy. Odgłosy płaczu.
Has my heroism brought you to tears?
Czy moje bohaterstwo przywiodło ci do łez?
Ah, I understand.
W zupełności rozumiem.
You! What have you done?
Co wyście najlepszego zrobili?
Huh?
Że co?
We weren't being forced to do anything. We lost our jobs as warriors.
Nie byliśmy zmuszeni, żeby robić cokolwiek.
We were working in these warehouses to make ends meet.
Straciliśmy nasze pracę jako wojownicy. Pracowaliśmy w tych magazynach, żeby jakoś związać koniec z końcem.
Huh? So you're saying we took away your jobs by getting rid of the resale market?
A więc mówisz, że zabraliśmy wam pracę po, przez to, że pozbyliśmy się um, rynku od sprzedaży?
Exactly! How are we supposed to earn a living now?
Dokładnie tak. Jak niby mamy teraz zarobić na życie?
It's okay, We will punish the Demodor! You can become warriors again!
Ok, to jest okej, nie przejmujcie się. Ukażemy Demodora. Będziecie mogli zostać jeszcze raz wojownikami.
What? You create opportunities for us to fight as warriors?
Że co? Stworzycie dla nas okoliczności albo mm, możliwości do tego, żebyśmy ponownie walczyli jako wojownicy?
That's right! It'll be a return to the age of warriors!
Dokładnie tak. To będzie wielki powrót wieku wojowników.
What about after that?
A co potem?
After that?
A potem?
The Demodor will be defeated and peace will be restored, but then what?
Demodor zostanie pokonany, pokój zostanie odzyskany, ale co potem?
How will we make a living?
Jak będziemy zarabiać?
How?
Jak?
Well,
No cóż.
How are we supposed to be warriors in a world without battles?
Jak mamy być wojownikami w świecie bez bitew?
If you haven't considered the consequences, then shut up!
Jeżeli nie przemyślałeś sobie <laughs> konsekwencji, to się zamknij. Gość ma więcej pod kopułą niż ona.
I... I just...
Ale ja tylko...
I get how you feel, Mister Warrior.
Ja wiem, jak się czujesz, panie wojowniku.
I'd be sad too if Dad told me he didn't want or need me anymore.
Ja też bym poczuła się smutna, jeżeli mój tata powiedziałby mi, że nie chce, że mnie więcej nie chce i nie potrzebuje. Okej. Ale jestem zaskoczony, że, że tą walkę z rządcą mieliśmy już
Need a prayer?
w tej rundzie.
May God watch over you.
Spodziewałem się, że to będzie jak zwykle na koniec epizodu. Także jestem bardzo ciekaw, kogo w takim wypadku, z kim przyjdzie nam się mierzyć właśnie na koniec epizodu.
Where to, dude?
Zobaczymy. Ale ze względu na to, że mamy jeszcze chwilę, mogę się udać na zwiedzanie kolejnego świata, tak jak to zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Zobaczmy, czy coś tu jest ciekawego. Wygląda dokładnie jak ta lokacja, w której już byliśmy.
Perfectly invincible!
Hmm. A, czyli widzicie, ja przez przypadek musiałem tutaj odpalić to drugie zwiedzanie. Okej. Czyli jedziemy tutaj, do świata Sardemon. Już wszystko rozumiem. Jednak zwiedzanie jest per świat, a nie per runda. Zobaczmy, co możemy kupić w sklepie.
I'll do it now.
Świeże sardynki za pięćdziesiąt trzy. Myślę, że wezmę.
Strange Fillers. Czy to mi przypadkiem nie było potrzebne do jednego z questów? Myślę, że kupię. O, i tutaj mamy skrzyneczkę do podniesienia. Oczywiście, że zgarniamy. Z Brinim nie walczymy. Tutaj mamy szamana. Tutaj mamy wojownika, z którym też nie walczymy. Ale tutaj jest Seafery na trzydziestym piątym poziomie.
I can't resist!
Spróbujmy. Pewnie, pewnie będzie chciała dołączyć po fakcie, ale ma całkiem fajne kolory, także wydaje mi się, że powinno być
Okay.
okej, jeżeli uda się go pokonać. No, cyk. Tak, i po robocie.
Darn it!
No i bomba. Do tej pory mieliśmy po dwie walki, ale tutaj nie widzę więcej postaci, które chciałyby się z nami mierzyć. No więc trudno. Wracamy w takim wypadku do naszej bazy. Perspektywa się obróciła i miałem straszny yy, młyn w głowie, co się stało.
Looking for a posting?
Zobaczmy w Quest Shopie. Tak, Strange Fillers na rzadkości rare lub wyższej.
We're here for you.
Dokładnie tak. Fajnie. Ale zrobimy sobie z tego shorta. A czy tam coś chcę robić? Nie. Czy w Netherworld Hospital jestem w stanie sobie szarpnąć?
Lost Lambs. This is the hospital.
Nie jestem w stanie.
May God watch over you.
Jeszcze trochę brakuje. Dobrze. Zobaczmy jeszcze.
You wish to research?
Tak, wysyłanie zwiadu do Item Worldu. Okej. Aha, czyli mogę z automatu po prostu wysłać ekipę, która będzie zwiedzała ten świat. No dobra, to wyślijmy ich po prostu na... Mogę... Ile ja takich ekip mogę wysłać? Dobra, lecicie.
A, jest, currently planned. Dobra. Czyli mamy dwa w toku i dwa, cztery. Wydawało mi się, że dawałem cztery do zaplanowania. No, i teraz git.
I'll wait in the shadows.
Dobrze, zobaczymy, zobaczymy w następnym odcinku, co nam to da. Pamiętam, że w poprzednich częściach Disgaea można było w ten sposób bardzo dobre bronie szybciej uzyskać, jeśli się nie mylę. No ale w tej chwili mamy naszą złą gaczę, więc stawiam, że stamtąd będziemy mieli lepszy zysk. Dobrze, tak czy inaczej udało nam się skończyć przedostatni epizod, w, przedostatnią rundę, przepraszam, w tym epizodzie, więc w następnym odcinku będziemy sobie kończyć nasz epizod, to jest piąty, jeśli dobrze pamiętam.
Where to, dude?
Nie, szósty. Będziemy sobie kończyć szósty epizod. Jestem bardzo ciekaw, z kim przyjdzie nam walczyć. Bardzo gorąco Was zapraszam do tego odcinka. Serdecznie dziękuję za oglądanie tego, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.
Wait, what? The spirits of the warriors are slowly getting darker.